Solbe dritte Brot.
פֿון מײַן עלטער-באָבעשי
נאָר דאָס דריטע מיידעלע
Ich hob a
ציטערמעדעלע די צווייטע.
האָט שטיל
Sternedl
75 historii.
פֿון מײַן עלטער-באָבעשי.
שטיל דאָס שויבל אויפֿגעהויבן.
Podcast Żydowskiego Instytutu Historycznego imienia Emanuela Ringelbluma.
טײַערסטע אַנטיקעלע פֿאַרמאָג איך איינע נאָר.
A Zittermädele.
75 lat. 75 lat to jest ogrom czasu. 75 lat temu na przykład do kin trafił film Zakazane piosenki z wielkimi rolami Aliny Janowskiej i Danuty Szaflarskiej. 75 lat temu zapadła bardzo ważna dla Warszawy i całej Polski decyzja. Decyzja o odbudowie Warszawy, konkretnie o odbudowie Starego Miasta. Śródmieście w czasie wojny zostało niemalże zrównane z ziemią. Właściwie szacuje się, że około 90% budynków zostało przez niemieckiego okupanta obróconych w gruzy. Jest jednak taki budynek, który tę wojenną pożogę przetrwał. Został wypalony, ale przetrwał. Został później odbudowany. Ten budynek znajduje się przy ulicy Tłomackie 3/5 i dziś od 1947 roku mieści się w nim siedziba Żydowskiego Instytutu Historycznego imienia Emanuela Ringelbluma. Co więcej, Żydowski Instytut Historyczny to największy zespół naukowy zajmujący się dziedzictwem żydowskim i językiem jidysz. A więcej o tym niezwykłym miejscu i niezwykłym instytucie zgodziła się opowiedzieć dyrektorka Żydowskiego Instytutu Historycznego, adwokatka pani Monika Krawczyk.
Dzień dobry.
Pierwsze pytanie, które przyszło mi do głowy, to jest pytanie, które wydaje mi się, że zadaje sobie wielu ludzi, którzy odwiedzają ŻIH. Jak to jest przychodzić codziennie do pracy i przechodzić przez tą wypaloną posadzkę, przez tę posadzkę, która nosi ślady ognia z 1943 roku, po prostu pracować w miejscu, które ma tak ogromną historię.
Przede wszystkim ja mam zawsze takie odczucie, że Żydowski Instytut Historyczny to jest ukryty skarb w sercu Warszawy. I tak się też czujemy, przychodząc do pracy w tym szczególnym miejscu, które już w 1947 roku zostało przygotowane przez Centralny Komitet Żydów Polskich na siedzibę Specjalnej Komisji Historycznej, później przemianowanej w 1947 roku na Żydowski Instytut Historyczny. I od tego czasu miejsce to pełni funkcję po pierwsze jako centrum myśli o społeczności żydowskiej w sensie historycznym. Centralny Komitet Żydów Polskich gromadził kolekcje relacji ocalałych z zagłady. One jako pierwsze miały takie znaczenie, że były potrzebne do przygotowania procesów przeciwko zbrodniarzom wojennym, przeciwko Niemcom, którzy dopuścili się zbrodni ludobójstwa w stosunku do ludności żydowskiej określanego później już jako Holokaust, więc jest w Żydowskim Instytucie Historycznym pierwsza kolekcja tych dokumentów, w których jest około 9 tysięcy relacji spisanych w języku jidysz albo po polsku. Są też w innych językach. I to jest jedna bardzo ważna rzecz, od której zaczął się cały Instytut Historyczny i jego archiwum. W tych latach 40. i na początku lat 50. udało się także pozyskać do Żydowskiego Instytutu Historycznego bezcenny skarb, czyli archiwum Ringelbluma, które było ukryte w gruzach Warszawy w dwóch częściach, a stanowiło zapis życia codziennego w getcie warszawskim, spisane oczami osób, które tam przebywały, więc jest to autentyczna historia zapisana w czasie, kiedy to wszystko się działo. Nie ma porównywalnej kolekcji do niej na całym świecie. Owszem, są z innych miast jeszcze szczątkowe takie zespoły dokumentów, niemniej jednak tak ogromna kolekcja, którą Żydowski Instytut Historyczny podjął się przetłumaczyć i opublikować najpierw w języku polskim, co zajęło 25 lat i proces ten zakończyliśmy w 2022 roku, a ostatni tom ukaże się w 2023 roku jesienią. I będzie to zwieńczenie tego wielkiego projektu, który rozpoczęli nasi poprzednicy. W 1997 roku profesor Feliks Tych to dzieło zapoczątkował. My teraz też jesteśmy w trakcie tłumaczenia tego całego zbioru na język angielski. Można powiedzieć, że jest to zbiór świadectw z epoki, bez którego badacze Holokaustu nie mogą prowadzić swoich badań. Nie mieliby opisu rzeczywistości dnia codziennego, która w okupowanej przez Niemców Warszawie, a w szczególności w dzielnicy zamkniętej, przeznaczonej dla zamieszkania Żydów, no, nie można by było jej w żaden inny sposób opisać.
Żydowski Instytut Historyczny to jest miejsce, w którym przechowywane jest nie tylko archiwum Ringelbluma wpisane na listę UNESCO Pamięć Świata, ale też można powiedzieć, w którym przechowywane są różne dowody i pamiątki po tym świecie żydowskim przedwojennym. Mam tu na myśli chociażby zaledwie kilka ocalałych fragmentów tego, co pozostało z Wielkiej Synagogi na Tłomackiem. To jest między innymi numerek z szatni i to niezmiennie robi wrażenie, że po tak wielkim, ważnym i znaczącym budynku pozostało tak niewiele, ale są tam też relacje zebrane już po wojnie, relacje osób, które zagładę przeżyły i które chciały podzielić się tym, co się wtedy działo. I tym samym nie dopuścić do tego, by o ludziach, którzy zginęli i o tym, co się wtedy działo, ktokolwiek mógł kiedykolwiek zapomnieć.
Żydowski Instytut Historyczny to jest też ogromna kolekcja dzieł sztuki, które były gromadzone na przestrzeni lat już po wyzwoleniu, ale dotyczą zbiorów, które ocalały z zagłady, były własnością przedwojennych, indywidualnych rodzin i może też instytucji. To jest też ogromna biblioteka, która jest główną biblioteką, w sumie nawiązującą do tej przedwojennej nazwy budynku, jako główna biblioteka judaistyczna, która działała przy wspomnianej tutaj wielkiej synagodze przy Tłomackiem. Nie wiemy, co się stało z oryginalnym zbiorem, który prawdopodobnie został zrabowany przez któreś z komand należących do Ministerstwa III Rzeszy, które zajmowało się tworzeniem takiego archiwum życia żydowskiego, które miało powstać we Frankfurcie. Niemniej jednak żadna książka z przedwojennej biblioteki nie ocalało. Natomiast my mamy zbiór publikacji i historycznych, które zostały znalezione po wojnie, przedwojennych, też często starodruków i żydowskich książek religijnych o wielkiej wartości, jak i późniejszych. I z tymi pracami można się zapoznać w naszej czytelni. Można zajrzeć do inwentarzy archiwów, które to zawiera w sobie wiele cennych dokumentów, również pozyskanych w latach późniejszych, dotyczących działania społeczności żydowskiej w Polsce również po wojnie. I na co dzień jest ono wzbogacane przez kolejne nabytki. Żydowski Instytut Historyczny też ma za zadanie i postawił sobie taki cel, żeby wszystkie te unikalne dokumenty, do których się często sięga, w tym archiwum Ringelbluma i inne, zaprezentować w postaci zdigitalizowanej. Stąd powstały dwa wielkie repozytoria cyfrowe, które można za pośrednictwem internetu znaleźć na naszych stronach. Jedno nazywa się Centralna Biblioteka Judaistyczna, w skrócie CBJ, a druga nazywa się Delet. Delet to jest hebrajskie słowo oznaczające drzwi. I przez te drzwi można rzeczywiście zajrzeć i cofnąć się w czasie do okresu przedwojennego, do okresu jeszcze wcześniejszego.
Te kolekcje rzeczywiście są ogromne, bo one zawierają nie tylko zdigitalizowane zdjęcia, ale też relacje oraz zdjęcia obiektów, które w ŻIH-u są przechowywane. To są dzieła sztuki, ale też przedmioty, czasem przedmioty codziennego użytku. Te zbiory cały czas są powiększane, ale jest też jedno miejsce bardzo wyjątkowe dla ŻIH-u. To jest pytanie, którym chciałam trochę otworzyć wątek tego, kto do ŻIH-u może przyjść. Bo wydaje mi się, że ten budynek z zewnątrz może nieco peszyć. Jest to stary gmach opatrzony zabytkowymi tablicami, gmach, który kryje wielką historię, Natomiast to jest miejsce, do którego mogą przychodzić ludzie zainteresowani, co mam nadzieję zaraz rozwiniemy, historią, kulturą, sztuką, literaturą, ale także ludzie poszukujący między innymi swoich korzeni, bo na nich czekają pracownicy działu genealogii.
Jest to unikalna właściwość ŻIH-u, że taki właśnie dział genealogii jest u nas dostępny dla ludzi, którzy często zastanawiają się, skąd ich rodzina wzięła się, zwłaszcza w Warszawie, ale też mamy wielu gości z zagranicy, którzy chcą się dowiedzieć o swoich polskich korzeniach, no przede wszystkim korzeniach polsko-żydowskich i praktycznie jest to miejsce otwarte dla każdego. Zapraszamy bardzo serdecznie wszystkie osoby, które są zainteresowane historią, w tym historią żydowską, które są zainteresowane sztuką, ponieważ Żydowski Instytut Historyczny ma dwie wystawy stałe, to znaczy wystawę poświęconą archiwum Ringelbluma, na której można zobaczyć oryginalne dokumenty, wystawę poświęconą temu, jak wygląda synagoga i jak odbywa się w niej kult religijny. Jest to też tło dla pokazania kolekcji judaików, ale też zazwyczaj mamy przygotowaną jakąś wystawę czasową, która sięga do zasobów Żydowskiego Instytutu Historycznego, do pamiątek, do spuścizn ludzi, którzy powierzyli nam swoje dokumenty, swoje archiwa, opowiadają historię związaną z Żydami polskimi, ponieważ tym chcemy przyciągać i zainteresować odwiedzających. I myślę, że jest to miejsce też dla osób, które akurat są w centrum Warszawy i może chciałyby wypić kawę w przyjemnej księgarni, którą też w ŻIH-u prowadzimy.
Nie powiedziałyśmy jeszcze o jednym filarze działalności Żydowskiego Instytutu Historycznego, a naprowadziła mnie pani na to, wspominając o kawiarni, a właściwie to księgarni na Tłomackiem, bo w Żydowskim Instytucie Historycznym działa wydawnictwo. Wydawnictwo, które publikuje regularnie i publikuje książki z bardzo różnych dziedzin, zakresów. Można powiedzieć, że ten świat żydowski autorzy książek zgłębiają ze wszystkich możliwych perspektyw.
Wydawnictwo Żydowskiego Instytutu Historycznego przeciętnie publikuje około 10 książek rocznie, co jest praktycznie <laughs> taką ogromną liczbą, jeżeli chodzi o książki naukowe lub też wspomnieniowe, które wymagają dużego aparatu naukowego i opracowań. I cieszymy się z tego, że są to publikacje, do których sięgają nie tylko naukowcy czy społeczność akademicka, ale ponieważ ludzi interesuje życie przedwojenne ogólnie, a nie można mówić o życiu przedwojennym bez społeczności żydowskiej, więc to siłą rzeczy jest pewnego rodzaju magnesem, który przyciąga wielu czytelników do tych specyficznych naszych wydawnictw.
Częściowo ukazują się one również w języku angielskim, także ta myśl i o dziedzictwie Żydów polskich też trafia za granicę.
W ŻIH-u opowiadana jest historia bardzo trudna i bardzo bolesna, ale mimo to znajdują się sposoby na to, żeby docierać do różnych odbiorców, do różnych grup, żeby nie ograniczać się na przykład tylko do osób, które historią są zainteresowane. Moim zdaniem przykładem takiego działania jest Noc Muzeów, która w ŻIH-u odbywa się regularnie i to jest chyba szansa, żeby przyciągnąć do ŻIH-u jak najwięcej osób i pokazać, czym się w tym miejscu ludzie zajmują.
Temat jest ogólnie smutny, ponieważ wiemy, jak się to wszystko skończyło, to znaczy kompletną zagładą społeczeństwa żydowskiego w Polsce. Natomiast mamy do czego wracać, jeżeli chodzi o te wcześniejsze historyczne chwile i przedstawiać bogactwo literatury, kultury, życia duchowego, religii. I sięgając do tych tematów, sięgamy po wątki, które są dużo bardziej może pozytywne. Żydowski Instytut Historyczny publikuje kwartalnik popularno-naukowy, który porusza wiele tematów, niekoniecznie samych poważnych i takich, które dotyczą Holokaustu, ponieważ życie żydowskie mimo wszystko wróciło do Warszawy po wojnie i teraz też jest obecne. I my te wszystkie wątki jakoś staramy się łączyć i przedstawiać je w taki sposób, żeby zainteresować szerszą publiczność.
Mówimy dużo o ludziach, którzy ŻIH odwiedzają, którzy do ŻIH-u mogą czuć się zaproszeni, ale ja spotkałam się też z takim sformułowaniem, moim zdaniem bardzo prawdziwym, mianowicie, że ŻIH tworzą ludzie, że to jest grupa niezwykłych ludzi, różnych profesji, ludzi, którzy są nagradzani za swoje osiągnięcia naukowe czy na polu kulturalnym, ale też ludzi chyba bardzo z tym miejscem związanych.
Ja myślę, że ta historyczność tego miejsca od początku zobowiązuje do nabrania do niego takiego szacunku i w pewnym sensie utożsamienia się z nim i reprezentowania go poprzez swoją działalność chyba też trochę na zewnątrz. I jest to bardzo dobra i ciekawa, pozytywna cecha naszych pracowników, którzy są, mogłabym powiedzieć, pasjonatami swoich tematów, którymi się zajmują i często poprzez swoje zainteresowania trafiają właśnie do tego miejsca pracy, a nie odwrotnie, czyli to nie miejsce pracy kształtuje zainteresowania pracowników, tylko oni już tutaj są zaangażowani na samym początku. I myślę, że to też widać poprzez duży wkład pracy, jaki na przykład nasz dział naukowy z zaangażowaniem poświęca badaniom coraz to nowych dokumentów, które mogą się pojawiać, które nie zostały jeszcze opracowane. I w sumie dotyczy to wszystkich naszych działów, od tych, o których już opowiedzieliśmy, poprzez nasz dział komunikacji, który z wielkim zaangażowaniem organizuje najróżniejsze spotkania i wydarzenia.
To prawda, mówiąc o takich działaniach, które otwierają ŻIH na wszystkich, którzy są ciekawi tej niezwykłej historii, nie wspomniałam o czwartkach na Tłomackiem, które też są taką formą wychodzenia do ludzi, ale też zapraszania ich do środka. Pomyślałam sobie też, że nie brakuje też młodych ludzi, którzy ŻIH-em są zainteresowani. To są wolontariusze, których można oglądać chociażby na takich wydarzeniach jak Marsz Pamięci czy obchody związane z rocznicą buntu więźniów w obozie Treblinka II. Ale spotykamy się dzisiaj z okazji 75-lecia Instytutu. Te kolejne lata z pewnością są jeszcze przed ŻIH-em. No i właśnie, jakie są cele na te kolejne lata? W jaki sposób jeszcze ŻIH może zaznaczyć swoją obecność?
Naszą misją jest przybliżenie literatury, historii i kultury żydowskiej szerszym kręgom społeczeństwa i pokazanie, że kultura żydowska jest związana, jest ściśle zintegrowana, jest częścią składową kultury polskiej i to nas zobowiązuje jako społeczeństwo do tego, żeby się też tym zainteresować.
To na koniec chciałam jeszcze panią zapytać o zmianę, którą być może pani obserwuje, jeżeli chodzi właśnie o tę świadomość dotyczącą tej przedwojennej historii, która jest nierozerwalna z obecnością Żydów w Polsce i w Warszawie. Czy to się staje oczywiste, czy to jest nadal coś, o czym trzeba mówić i przypominać?
Tematyka żydowska jest, powiedzmy, niszowa, ale ona też za sprawą popkultury i rozwoju różnych wątków tematycznych pojawia się w szerszym zakresie i wydaje mi się, że jest tutaj ogromny potencjał do tego, żeby jeszcze więcej zaproponować czegoś nowego, ponieważ to, o czym my opowiadamy w Żydowskim Instytucie Historycznym, a na marginesie trzeba powiedzieć, że czwartki tak już wypełniliśmy treścią, że musieliśmy również rozpocząć środy i niekiedy nawet wtorki na Tłomackiem, więc to zainteresowanie widać, że rośnie i nadal inspiruje i będzie inspirować.
O ŻIH-u my teraz rozmawiamy, co oznacza, że o ŻIH-u można posłuchać, ale co także ważne, o ŻIH-u można poczytać. Wspomniała Pani o kwartalniku, ale wychodzi także magazyn. Magazyn Tłomackie 3x5, które wydaje mi się, że jest magazynem bardzo przekrojowym, bo porusza zarówno ważne tematy bieżące, tematy historyczne, ale też w każdym znajduje się chociażby przepis kulinarny.
Postanowiliśmy zastosować formułę popularno-naukową, która wyraża się w krótszych artykułach, krótszych formach, ale jest zbiorem i ciekawostek historycznych, i rzeczy, o których zazwyczaj nie uczymy się w szkole, a historia jest fascynująca i też <laughs> nasze społeczeństwo, które zajmuje się historią de facto na co dzień, też lubi sięgać po takie informacje, więc zapraszamy do zapoznania się z tą publikacją. Jest ona dostępna na naszej stronie internetowej w formie również cyfrowej, a jeżeli ktoś chciałby taki magazyn wziąć do ręki, to zapraszamy do Żydowskiego Instytutu Historycznego. Adres znany Tłomackie 3/5.
A ja także się do tego zaproszenia przyłączam. Myślę, że to jest dobry moment, żeby zakończyć naszą rozmowę i podziękować pani za to, że przyjęła pani zaproszenie i po prostu o ŻIH-u opowiedziała. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
75 historii. Podcast Żydowskiego Instytutu Historycznego imienia Emanuela Ringelbluma.
Ich האָב אַ
ציטערניש.